Unia Oświęcim T V.
Znaczy w pierwszej kolejności chciałem pogratulować oczywiście drużynie przeciwnej e, wygranego meczu. E, tak podsumowując, to ciężko tak na gorąco troszeczkę. Ja myślę, że tam w drugiej tercji załamał się ten mecz i dostaliśmy tam dwa gole w bodajże czterdzieści sekund i, i to się tam złamało. Potem ciężko to z taką drużyną jak Oświęcim odrabiać. Próbowaliśmy w trzeciej tercji, ale się niestety nie udało.
It's not good to start uh, the game when you know the first shot is it's a goal, but I, I liked the way the, the team reacted. Um, and uh, you know, we came back in the first period. In the second, I think we scored at the right time. Uh, we had the possession of the of the puck, and that was good. But um, you know, we played hockey for goals, so it was good that we scored uh, the right time. So in the in the third, we just tried to control the game, and then we succeeded. They they made a good play from from the face-off, from uh, their power play, but that was pretty much what they what we give them. So I think we deserve to win today.
Potrzebujecie tłumaczenia, czy e, zawsze się trudno zaczyna mecz, jeśli traci się po pierwszym strzale bramkę, ale bardzo dobrze drużyna zareagowała. E, zaraz strzeliliśmy e, bramki w drugiej tercji w odpowiednim czasie zdobyliśmy gole, które pozwoliły nam e, wyjść na prowadzenie i trzymać bezpieczny wynik. Trzecia tercja to kontrola nasza i, e, i tam Sanok miał grę w przewadze, ale kontrolowaliśmy to wszystko i nie pozwoliliśmy sobie odebrać tego zwycięstwa.
Dziękuję. Jakieś pytania?
Dużo dzisiaj kar, wykluczeń. Ten mecz był przez to taki barwany też, nie? Do, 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 do szkoleniowca taka, taka, takie, takie pytanko, taka aluzja.
No ja nie wiem, ile wyście mieli, ale ja tam policzyłem, że myśmy mieli dużo tych kar, chyba prawie tercję żeśmy siedzieli, więc o wiele za dużo.
Mhm.
Nie wiem, no mamy, są chłopcy nowi, tak, e, może nie wiem, trochę inaczej się gra w Finlandii, trochę inaczej tu sędziuje, nie wiem, dużo fauli, to już nie jest pierwszy mecz taki, no ale trudno, musimy żyć z tym, musimy tych chłopaków próbować ustawić kolejne mecze, tak żeby nie robić tych, codziennie jakby jest ten temat, żeby uważać na kary, bo nie możemy z taką drużyną jak Oświęcim, obojętnie czy to jest Oświęcim, czy, czy Tychy, czy Cracovia grać dużo osłabień, bo to nas kosztuje gole po prostu. I, ale na razie walczymy z tym.
Trenerze, odnośnie kar, about penalty.
Yeah, about the penalties. Um, yeah, look, you know, every game is different. Like last game, we, you know, we, we got one power play the whole, the whole game. You know, it depends. Sometimes it's more, sometimes less. But it's, this is up to the refs. You know, they decide how to, how to ref, and it's when you get the chance to, to, and I think today our penalty kill was good. Our penalty kill was, was excellent. We, we closed the, the options down and, and we scored in power play. So that was, that was also. So today's game was, special teams was from our side was okay.
Każdy mecz jest inny, w każdym meczu. W ostatnim meczu mieliśmy tylko jedną grę w przewadze, dzisiaj mieliśmy ich więcej. Zawsze o tym decydują sędziowie, tak, to oni nakładają kary i to do nich należy ostateczne zdanie, ale dzisiaj trener tutaj pochwalił nasze, naszą grę w osłabieniu, była na dobrym poziomie i no i oczywiście w przewadze też strzeliliśmy bramkę.
Unia Oświęcim T V.